Hello YouTube, w kolejnym odcinku z gry Far Cry trzy. Mam nadzieję, że wczorajszy odcinek wam się podobał, bo mi się cholernie podobał. No i skończyliśmy teraz u Willisa, który zarapor- zaraportowaliśmy mu tą misję. Gun for... Nie, chciałem iść po broni, ale nie, nie, a może... Nie, pójdę, bo mam mało tam. Musimy do jakiejś tam wiochy teraz iść, ale to zaraz, tam broń najważniejsza tam. Czekajcie, tylko sobie muszę pomyśleć, co ja chcę kupić. Ja nie kupię, mało kasy mam. Amunicja, no amunicję muszę. Kurczę, ale drogie. Ja cię pierniczę. Ale ja kupiłem do tego. O mój Boże, nie to kupiłem. A sprzedać? No to jeszcze ujdzie trochę na niezły dochód. Ale chciałem karabiny snajperskie jakieś. To jest... To jest ten z... Aha, a ta to jest... To może to, tą wezmę sobie. Użyj. Zamiast tego. E, R P G. R P G, bo to... To chyba bez sensu. Ale ja chciałbym jeszcze ulepszenia, tak jakby można było. Karabiny snajperskie. S D. Użyj. Tu chyba nie ma, nie? Nie, tu chyba nie ma. Dobra, trudno.
Would you like to buy? Takite.
O Jezu, ta babka tam z tyłu nawija. Bieżąc. Wiecie co, ja pójdę sobie maszt radiowy odblokować. Bo powiedziałem wam, że trochę exploringu będziemy mieli, ale jak chcę trochę fabuły przejść, bo cholernie nie mam tych... Yy, mocy nie mogę, mocy. Zdolności nie mogę aktywować. To mi się podoba to wskakiwanie do wody. Ale czekajcie, bo muszę z kitu, umiejętności. Co ja chciałbym sobie osiągnąć? Shark na pewno. <gasps> To dobre będzie. To będzie dobre. I bym stworzył... Yy, tak, stworzył, wykonaj. Dobra, i jest. Jeśli to chciałem wytworzyć. Bidne to miasto, faktycznie. To wieś, wioska. No to się jara. Faktycznie, co tam się jara w ogóle? A dobra, kiedyś indziej tam pójdziemy. Będę pamiętał, że koło Bad Town to się jarało. A to ta jest spluwa. Pięć tych mam tylko, no dużo nie wziąłem. Sześć, ale nie czekajcie, bo to się trzynaście tego, trzynaście. Nie, no ja idę na tego. Zachodził i tak. Z tym, z łukiem. A i tak muszę z broń zmienić. Karabin maszynowy, bo jest słaby. To jest biała, to ja nie chcę. E, a, tu się wchodzi.
No. No. A dobra, już. Załapał, że ma wskoczyć na górę. Yy, teraz czekajcie, czekajcie. Czekajcie. Yy, aha, muszę tu chyba kółko zrobić. Tu przejść. Wow, wow, wow. Tu. Ej, kurde, myślałem, że skoczy. Ten ciota nie skoczy, bo to jest... Ech, leń. No co jest, kurczę, no. No. Kurczę, no dawno powinien skoczyć już. Dobra, tu. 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 I koniec, nie wiem gdzie iść. O, aha, tam jest. Em, patrz gdzie iść. Można też, kurczę, taka podpucha. Dobra, tu. Tu. Wow. Tu koleś jakiś leży. Myślałem, że coś tam na górze łazi, ale nie. Już sraczki dostałem. O, myślałem, że nie wskoczy. Idź na pole, aha, na jakieś pole ryżowe mam iść. Yy, yy, where next? A tu. Tu. I teraz, dobra, chwila prawdy. Jest. Myślałem, że nie skoczy. Dobra. I na górę. O matko, te wieże są... No jeszcze? No ile tego wspinaczki będzie? A to z drugiej strony. Już? Czy jeszcze mam się wspinać? Jeszcze, ja pierniczę, ale to jest dużo tego. Aha, to z drugiej strony. Porozwalane tutaj, kurde. Dobra, już koniec. Już nie widzę na górze nic. Dobra. Co tu mamy? Fetysz pająka. I to wszystko. Dobra, oblokujemy. Ciekawe co dostaniemy, jestem ciekaw. Jakaś spluwka by się nowa przydała. No i boom. Zobaczymy co odkryjemy w ogóle. Dobra, co pokaże nam? Może coś fajnego. Jakieś miasteczko, nie miasteczko, jakieś też budynki. O, tu będzie jakiś ten. A i bat tam, no to wiem. Dobra, nic ciekawego na razie.
Mm, oblokowałem tu to tak jest. Obóz śmierci. Może bym obóz jeszcze odbił. Co ludzie, odbije obóz jeszcze. Miotacz ognia. Za darmo. Ed. O, Alt dwa tysiące. Może to jakaś fajna spluwka. O, i nowy shotgun, pięknie. Ja jednak trochę wezmę, poodwiedzam tych, tych miejscówek, podblokuję. Bo to jednak jest fajne, tak chodzenie, to eksplorowanie. Muszę zebrać. Bo fajne spluwy się kurczę dostaje. A mi się akurat przydadzą. Mam to, mam te cztery. To za głośne będzie. Muszę to po cichu. Chcę z tym. Po cichu to zrobić. A i znowu mi się pomyliło. Dobra. Co my tu mamy? Ale mi się kichnąć chce, a nie mogę. Ale mam problem. No nie no, kichnę, ja nie kichnę. Sorry za te problemy, ale nagle mi naszło coś na kichanie. To cztery tylko jest? Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, ja pójdę tam, bo to za mało coś ich jest. Może tego bym zabił tutaj. Nie. Czemu ja słyszę jakiegoś niedźwiedzia? Czy tam co cholera wie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja muszę tu przebadać, bo faktycznie coś mi tu chyba łazi z tyłu. A jest piąty, no tak myślałem, że to jest za mało ich. Tam jest alarm. A gdzieś bliżej alarmu nie ma. Czekajcie, oni tu się... O, pięknie, koleś się obrócił. Pięknie, dobrze. Fuck, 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 fuck. Dobra, tego. Pięknie. Pięknie, kurde! Tak się gra. O, ale zarypiście to zrobiłem. I to mam nagrane jeszcze. Kurde, ale akcja. Ha! Zarypiście. Ale akcja. Fuck. Aż powiedzieć. Ale akcja, kurde. Epickie odbicie. Super. Ale tutaj mi się teraz udało, kurde. No nie ma co, ładnie. Dobra, wezmę i tutaj okradnę. Bo oni też chyba tego nie potrzebują, mi się zdaje. Ale nie no, łuk to jest numer jeden dla mnie. Uwielbiam te łuki.
Nie krzycz. A mi z tyłu. Dobra, co tu macie? Plądrowanie. Lap-, no, laptopa skroję. To sto pięćdziesiąt giga karta tam była? Czy mi się zdawało? Dobra, o to mi chodziło właśnie. Amunicja. Ja nie chcę amunicji uzupełniać. Ten pistolet maszynowy. A to jest ten shit. To jest, to jest, to jest ta M P pięć jest lepszy od tego, no. Ja nie chcę, strzelby bym chciał. O, ta strzelba jest lepsza już. O tej. A czekajcie, którą ja mam? A, to ja to mam, tak. To to jest lepsza. No, to jest lepsza. Noktowizor? Nie, tam bez przesady, ja nie chcę tego, ludzie. Z shotgunem mi niepotrzebne, z shotguna teraz z bliska bije. M S szesnaście. Co? To jest ten shit. To jest słaba broń przecież. Znaczy no słaba, ja nie lubię jej akurat. Tłumik. Celownik. Ile mam kasy w ogóle? dziewięćset czterdzieści sześć, może by był kolimator. Mm. Wezmę ten. Z kolimatorem wezmę sobie, bo to jednak się... I kurczę, no zabrakło mi kasy. A, nie zabrakło. Karabiny snajperskie. I do stosu. Co, nie ma nic? Ale... Ale słabo. Eee, I nie, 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 nie. Tak, zrobimy do stosu i jeszcze chcę powiększony magazynek. A czy powiększony magazynek daje więc nie, amunicji nie, więc tylko po tym, to ja nie chcę po tym. Eee, co ja to mam? Shotguna, tego, tego. Dobra, już wszystko mam. Snajpera, łuk, ten... Dobra, starczy. Ja bym chciał sobie jakieś przedmioty jeszcze wyrobić. Znaczy, chodzi mi o plecaki. E, nie plecaki, tylko na tego. Zasobniki. E, więcej naboi. E, pistoletów, pięć strzelbą, e, czego... Dzika. Dobra, następnym razem pójdziemy zrobić tę misję. Na razie chcę poprzejmować coś. I teraz pójdziemy sobie gdzieś ten rejon przejąć. Tequila Sunrise. A M. Pójdziemy sobie tu przejąć. Chyba, zależy co jest bliżej. Myślę, że to jest bliżej. Nie, tam to jest bliżej.
Znaczy jakbym się do Badtown przeszedł, no to szybciej by było.
Still more to do. Check out the jobs on the bulletin board.
Dobra. To lecimy do... Nie wiem, do czegoś tam lecimy, do jakiegoś posterunku, kogoś tam nazywa. Super ta gra jest, fajnie, podoba mi się ten exploring, ludzie, kurczę, jak siądziecie sobie, to tak wciąga. Znaczy, fabuła mnie trochę nie zaskakuje, taka sobie jest ta fabuła, szczerze powiem. Dupowata trochę taka. Nic, nic takiego fajnego, ale w exploring to jest cudo. Uwielbiam takie właśnie z exploringiem. I jedziesz sobie, już nie patrzysz na co, odkrywasz sobie, kurde, no to jest najlepsze, co może być. Myślałem, że tu maluch stoi, ale nie. Tu, szczerze radę nie może sobie zmienić, jakieś muzyczki. Chyba że może, ja nie wiem, nie? Chyba nie można. Noc się zbliża. Nawet dobrze dla mnie. Czekajcie, bo to tu gdzieś jest, nie? Tutaj trzeba jechać. I to gdzieś tutaj jest ten posterunek. Jest, to jest to. Dobra. No ja tego nie odbiłem? Przypadkiem? Wow. Nie, nie odbiłem, bo są piraci. Jezu, pies znowu. Jezu, i tu trzy psy. Cztery psy. Holy shit. Boże, bez strażników już jest. Ale przerypane będę miał. Alarm muszę wyłączyć. Wow, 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 wow. A dobrze, oni się wybijają. Fuck. Skąd ten pies mnie widział? To nie za dużo tych psów? Ale tych psów tu jest. Dobrze, dobrze, one tam... Ale ładnie, człowieku, ładnie. Dobrze, nie ma alarmu. Giń. Wszyscy? Wszyscy, pięknie akcja. Z psami i wszystkie z noża. Dobra, super. Jest, bez alarmu, o to chodziło. Dobra, no, aż zaraz ziomki przyjadą. I robimy imprezkę, nie? Już przyjechałem. Oni przyjeżdżają dopiero jak odbijam, to jest takie głupie. A później znikają z tych miejsc. Chyba znikają, nie patrzyłem nawet. Nie, znikają oni.
We'll take this outpost away from us.
Ale ładnie te. Zrobiły ich te. To coś. Nie wiem, co to w ogóle było.
Come on!
Co potwory. Zwierzęta, potwory. Kurczę, czemu ja potwory nazywam? Za dużo metra. A właśnie, są do metra. Wziąłem sobie, włączyłem tą gierkę, pograłem sobie ludzi i mówię, ekstra wam. Metro Last Light na pewno znajdziecie na moim kanale. Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, bo ta gierka jest super, ale dopiero ją nagram, jak trochę serii przejdę.
I hope my family's okay.
Jak przejdę Spyro i yy, tego yy, i, i, i Overclocka. Overclocka to już przeszedłem. Już op-, te odcinki są opublikowane. Znaczy zaplanowane na YouTubie, więc one się pojawią co niedzielę, więc zacznę się...
We're not done yet. Can you help out with the I Ds on the bulletin board?
Co ja robię w ogóle? Zacznę już kręcić z Metro. Mówię wam, super gierka. Znaczy krótka, krótka nie jest. Ja tam długo, mi się podobała ta długość. Gra też nie może być za długa, bo może jest fajnie dla niektórych, to, ale ja na przykład nie lubię długich gier, bo trzeba dużo siedzieć przy tej grze. A tak teraz, teraz coraz więcej tych gier wychodzi nowych. Dobra, zupełnie to coś, bo się tam zdobyłem. Dobra. Jeszcze sobie coś przejmiemy, bo jeszcze mamy czas. Wieżę muszę sobie przejąć, bo kurczę, coś mi tam się mapa spieprzyła. Marsz radiowy sobie pojedziemy. Chłopaki, ja pożyczam wóz, nie? Bo ja widzę, że wy tam chyba na pieszo pójdziecie, bo spacerkiem. Dobra, trzysta to, to jest tam na górze gdzieś. Kurczę, ciemno, nic nie widać. Te góry, no coś tam jest. Jeszcze na drodze widać, ale jak tam... Co to jest? Aaaa! Gdzie mi tam? A Jerzy, ty blokujesz. Do domu poszedł. Dobra, bo ja auto muszę zostawić sobie, bo później muszę wrócić. Więc nie myślę, że on przyleci mi tutaj jeszcze. Jak on mi tylko przyleci, to ze snajperem mu pociągnę. Nie mam zamiaru z nim się lać teraz. Nie, no nie mówcie, że on przylatuje naprawdę. Nie, nie ma go. E, to za daleko jeszcze chyba było. Nie no, przyleciał, patrzcie. Koleś mi tu przyleciał. Ha, jaki typ. Gdzie mi tu leży się? Po co przyłaził? Wiem, że ze snajpery go pociągnął, ale to nie słuchał nic. No kurczę, spadłem przez niego. Wszystko przez tego barana. Dobrze, skacz tam. Ale ja myślałem, że nie przyleci. Kurde, piraci. Skapną się, że trup jest? Nie, oni są głupi.
A ja chciałem skakać, to jak jest tu. Ale to już chyba nie powinien jeździć, gdy ja przyjęłem. Aha, bo tu blisko jest ten drugi posterunek, tak? Aha, bo oni z tego posterunku mogą jeździć. No, no, no. Faktycznie. Nie, nie zorientowałem się, że tam jest jakiś posterunek. Yy, teraz tu. Kurczę, tu chyba, no tu. Ech, nie chcę mi się na tę wieżę wchodzić, ale wchodzę, bo tylko dlatego, że bronie są nowe i tam za darmo i nieraz miejsca fajne są. Dobra. Co tam pokaże i jakie bronie oczywiście, bronie mnie bardziej interesują. Bo jak mam wydawać tysiąc osiemset za broń, to sobie podziękuję. Dobra. Jakiś przystań. Nie widzę, bo mi drzewo zasłaniam. O, baza jakaś? O! Tam to już na pewno coś fajnego jest. Ale to kiedyś indziej, teraz mi się nie chce tam. Znaczy muszę bronię sobie zdobyć. Coś w tym stylu. O, ale tu mam przyjmowanie jeszcze. Ale tu po boku już nie mam. Już przejęłem. Tu już północ przejąłem, tylko tu jeszcze zostało. A co to jest, że nie mam przyjęte? Rezydencja doktora Einharta. Bieżący cel. Nie, bieżący cel nie chcę. Ja bym się tutaj, o, przeteleportował teraz. Ale czekajcie, bo ja nie wiem jakie bronie. Dobra, aktywowano, cieszę się, ale spluwy. R P G. No. M, o, M siedem, M siedemset, może coś dobre jakieś. Coś jeszcze? Nie. Ale czekajcie, bo tu jeszcze obóz jakiś jest. Może by było przejąć ten obóz. Już nie dam piratom, żeby tutaj rządzili, nie? O kurde. O dobrze nawet, bo tu jest koło ta jaskinia. Dobra, sprawdzimy co tu jest. Ale tu ciemno jest, matko. O, się dobrze zapalił. Jakiś starożytne, czy co? Jaskinie. Kwiaty. Wow! Aż mi, aż mi ścieżkę dźwiękową wyrwało. Won do piekła. Ale aż, aż mi ścieżkę dźwiękową słyszeliście? Nie słyszałem w ogóle jak zatkało.
Jest. Co my tutaj mamy za skarby? Świeczne. Świeczkę, nie, to świeczka jest. Świecznik. Jeny, już myślałem, że jakiś koleś mi tu wlatuje, a tutaj... Dobra, kasa mnie interesuje. Przedmiot kultu, chyba pierwszy mój. Bo tego nie zbierałem w ogóle jeszcze. Który mój przedmiot kultu? Uuu, czwarty, to już zebrałem wcześniej jeszcze. Ale czad. To jak, pijemy, nie? Dobra, idziemy stąd. Jakieś wyjście awaryjne? Bo tam mi się nie chce wracać tędy, bo tam jakieś krokodyle atakują. Które mi ćwierz, ścieżkę dźwiękową urywają. Ho. Dobra, nic nie widać, idę stąd. No zapalaj to światło czy coś tam. Tak słabo daje ta latarka. Kurczę, gdzie ja płynę? Wypływamy stąd. Fuck! Ole się przestraszyłem. Ja pierniczę, teraz zadziałała ścieżka dźwiękowa, jak nie trzeba, to nie działa. Wy zupełnie też się przestraszycie, jak dajcie sobie na full na przykład, czy coś tam, głośniki, czy słuchawki, co tam tam, tam słuchacie. Ja pierniczę, jaki koleś. Pogrzało tych ludzi już. Fuh. O kurczę, sorry. Bo dmuchnąłem w mikrofon. To mogło mieć, no, złe skutki. Zastanawiam się, ile ja jeszcze mogę wziąć w ogóle tych. Yy... No właśnie, źle idę. Wow, co to za koleś jest?
You up for some target practice?
Nie. Ale kłada ci wezmę. Jezu, jakiś ten ma. Jakiś psychol. Dobra, idziemy do tego punktu. Eee. Tu, ale kłady też fajnie się jeździ nimi. Tu sam bym sobie pojeździł teraz. O Jezu, piraci. Rej tam. Dupę mi zawracacie. No nie, oni będą jechać za mną. Może ich zgubię jakoś. Nie no, już komputer, komputer się nie da zgubić.
Stocznia, to tutaj jest gdzieś. Że ja nie widziałem tego. Wcześniej tu jechałem. O, o. Nie, cofaj, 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 co? Kurde, no. Co za śmieć. Eee, tu spierniczyłem. No nie biegaj mi, kurczę, bo trafić nie mogę. Jeszcze mi biegnie. Pies jakiś leci. Ryj. No kiepsko. Przez tego kłada mi właśnie wykryli mnie. O ty szmato. Co to tam leży? Widzicie to? Co to jest? Co to leży? O. No co jest z tym shotgunem? No hita nie bierze. Wow! Snajper czy coś. Dobra. Kurde. Napierniczają tam ostro. Kurczę, skąd ten koleś napieprza? A tu! Ole, dostałem. Ale ten snajper tam napieprza. Muszę tego snajpera ściągnąć. Dobra. Ten snajper jest najgorszy właśnie. Pięknie. Kurczę, po co ja przeładowuję co chwilę to? Co ich tak dużo jest? No posiłki cały czas wysyłają. Ja pierniczę. Ale ich dużo jest.
Muszę oszczędzać ją ammo, bo... A dobra, chociaż sobie przeszukam ich ciała. Ale ich strasznie dużo, zadyma niezła jest. Patrz, ile tu trupów już jest. Ile krwi w ogóle już tutaj jest. O właśnie, krew. Pierwszy raz krew widzę w tej grze chyba. Bo to jakaś taka nieraz była taka słaba ta krew. Dobra, oni chyba... A nie, oni mnie wiedzą, że tu jestem. Tylko ze snajpy muszę. Dobra, padł. Padł. A, już! No i pięknie. O, ale tam dostał już kolej spadł jeszcze. Yeah. No kurczę. Chciałem bez tego. Spierniczyłem. Dobra ludzie, to by było na tyle z Far Cry'a czwartkowego. Mam nadzieję, że dwa odcinki te was zadowoliły.
We have the outpost, but there is still more to do. Check out the jobs on the bulletin.
Jezu, zamknij się w końcu. Nie przerywaj mi. Później jak wyłączę, będziesz mógł gadać. A! O matko, jego się zabić da. O kurde, ja nawet nie wiedziałem, że się go zabić da. Ja tylko takiego chciałem, na, na niby. Ja nie chciałem was zabijać. Ale stary, ja naprawdę nie chciałem. Ja chciałem tylko sprawić, że chciałem amunicję wytracić. No sorry, kurde, chłopaki, sorry. Ja nie chciałem was zabić. <laughs> Jezu. Dobra ludzie, nieważne, zabiłem swojego i wszyscy się rzucili na mnie. To był czwartkowy Far Cry i zapraszam was już za tydzień. Podobno też będą dwa odcinki, ale jeszcze nie wiem, zobaczę. Na razie was żegnam. Kurde, co ja zrobiłem? Zrobiłem swoich. Nie wiem, czy to będzie miało jakieś skutki, ale chyba nie. Dobra, to jeszcze ja będę się tym przejmował. Dobra, dzięki za uwagę i do... No jutro, do jutra. A tak z Far Cry to za tydzień. Hej, trzymajcie się.